Cześć w kolejnym vlogu. Jadę właśnie po świeże jeżyny, a za chwilę powiem wam, jak przez swoją nieuwagę straciłem dostęp do siłowni na kilka dni. Wiecie, RMG jest siłownią bezobsługową. Nie ma tam żadnej obsługi. Ewentualnie jak coś się dzieje, no to na telefon. I mniej więcej działa to tak, że jak masz zapłacony abonament, no to po prostu wbijasz i ćwiczysz. Tyle, że odfajkować się musisz telefonem. A ja zapomniałem zapłacić rachunku za telefon i zablokowali mi wychodzące, zablokowali mi dostęp do danych komórkowych i choćbym nawet chciał, to nie mam teraz takiej możliwości, żeby na tą siłownię wejść. Już ten rachunek zapłacony, ale jest weekend, przelewy przez weekend chyba nie dochodzą. Tak mi się wydaje, że dopiero po weekendzie się uda odblokować dostęp. A szkoda, bo fajne pomysły miałem na treningi i akurat trochę więcej czasu. No ale zostało męczyć się w tym upale na rowerze. Jestem już na miejscu. Ogólnie powiem wam, że bardzo jestem zadowolony z tego, jak przyjęliście ten film niedzielny z wyjściem ze zdobyciem pierwszego szczytu Korony Gór Świętokrzyskich. I na pewno w następnym vlogu, czyli w kolejną niedzielę, zobaczycie następne szczyty, następną trasę, trochę dłuższą. A ja się zabieram za zrywanie owoców, ale widać, że już ktoś tu był, ktoś tu się kręcił. No tak szczerze mówiąc, to średnio się tego spodziewałem, ale upociłem się podczas zbierania tych owoców lepiej niż na rowerze. Jestem cały, cały mokry po prostu. Jeżyny jest niedużo. Tyle zebrałem, ale mocno była wyzbierana. Ktoś tutaj był już wcześniej, ale w tym roku na szczęście udało mi się ubiec złodziei. Zebrałem trochę jabłek. Tutaj są po wierzchu jabłka, a pod spodem to, czego mi się zwykle nie udaje zdążyć zerwać, czyli pigwa. Bardzo dużo jej mam, cały spód plecaka. Nie wiem, czy jest już tak bardzo dojrzała, ale wolałem ją zerwać teraz, niech sobie dojrzewa zerwana, bo inaczej bym jej już po prostu nie zobaczył. Zbieram się do domu, trochę trzeba się przekąpać i odpocząć i widzimy się na następnym treningu. No i jest kolejny dzień i konsekwentnie na siłowni o 5:30. Puściutka siłownia, tak jak lubię. No i kolejny etap rutyny, którą sobie narzuciłem. Niestety tak to będzie wyglądało jeszcze kilka miesięcy.
Jest pompowany już dzisiaj na maksa. Uch, nie mam już siły. Dzisiaj jeszcze w planach przejść się do pracy na spacer. Dzisiaj jeszcze w planach przejść się do pracy na nogach, nie na rowerze. Więc będzie dzisiaj sporo kalorii spalonych. I kilka najbliższych dni przed weekendem mam zamiar się po południu dopalać na rowerku stacjonarnym. Trochę przyciskam teraz, ale czuję taką energię i czuję, że potrzeba. Póki jest ta energia, to muszę ją wykorzystać. Ja już dzisiejszą siłownię kończę. Powoli wschodzi słońce, jak widać. A to znak, że ja już się zbieram do domu, a kolejny trening będzie w plenerze.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?